Co się dzieje z drużynami, że się dzielą, mnożą, zmieniają nazwy, tak? Wy też zmieniliście nazwę, nazywaliście się przedtem,
Tak, dokładnie. No, mamy, prawda, coraz więcej zawodników, więc trzeba to jakoś tak rozłożyć, żeby każdy też zagrał.
ale zmieniacie nazwę, czy jakby z jednej drużyny tworzą się dwie, czy
Tak, dokładnie. Z jednej drużyny tworzą się dwie grupy. Coraz więcej osób jest chętnych do piłki nożnej i coraz więcej się dowiaduje osób o tych turniejach.
kogo dokoptowaliście, dołożyliście do składu, w jakich pozycjach wzmocniliście zespół?
Patryk Czerniak na środkowej obronie, Mateusz na lewej, Jasiu Krystek na bramce, tak, i kolega Eryk na prawej pomocy.
I bramkarz, tak? No i gracie dobrze, <laughs> ostro powiedziałbym, no ale taki jest futbol. Wzmocniliście jakość gry, lepiej się wam gra w ten sposób?
Tak, bo koledzy mieli grać już z nami tydzień temu, lecz niestety byli na wakacjach, już wrócili, także tak, dokładnie.
Posiłki wracają. No i FC Grzybek, kto to wymyślił? Co to za grzybek? Skąd się grzybek wziął?
Na spontanie nie mieliśmy nazwy, trzeba było coś wymyślać.
Tak, na szybcika. FC Grzybki, Muchomorki,
SA Poznań.
Wakacyjna nazwa, tak?
Poznań S spółka akcyjna.
To się z czymś wiąże, tak?
Nie, nie.
Powiedzcie...
Planujemy założyć klub w przyszłości.
Klub piłkarski oczywiście.
Tak, oczywiście.
Bo wy wszyscy jesteście z Rataj, z innej części miasta, skąd?
Tak, z Rataj.
Czyli pomieszane dzielnice.
Tylko jeden kolega z Wildy.
I kibicujecie wszyscy drużynie
Lech Poznań oczywiście.
zagraniczna?
Real Madryt.
To stworzył klub UKS. Tak nie możecie się doczekać szkoły, że nazwaliście swój dziki zespół UKS-em?
Znaczy nie, tą drużynę stworzyło to ten zawodnik.
Teraz nie ma winnego, tak?
Dokładnie.
Arek, czemu nazwałeś zespół UKS?
Nie wiem, po prostu spotykaliśmy się tutaj i myśleliśmy nad nazwą i to było pierwszą rzeczą praktycznie, nad którą wymyśleliśmy.
UKS to znaczy wszyscy jesteście z jednej budy, z jednej szkoły?
Nie.
Ale wszyscy z jednej dzielnicy? Z jakiej części Poznania?
Nowe Miasto.
Starołęka, dokładnie.
Czyli różnie. O, pomieszane. To skąd się znacie? Gracie rzeczywiście wspólnie razem w piłkę, że stworzyliście zespół?
Tak, dokładnie.
Tutaj na Orlikach, gdzieś indziej, w klubie, nie wiem, skąd się wzięliście? W jakim klubie?
W Redboxie.
Powiedzcie, tutaj jak wam idzie? Tu był ciężki mecz z Wildą, zwykle takie toczycie zażarte. Jak wam idzie na tym turnieju redboxowym?
Słabo.
No było dobrze, strzelili nam bramkę z kontry, no cisnęliśmy ich cały mecz.
Panowie, razem, razem.
Cisnęliśmy ich cały mecz, strzelili nam bramkę z kontry, no czasem tak jest, nie? Także no, co mamy powiedzieć?
Na razie słabo. Słaby początek.
No, mamy
Chcecie coś zmienić w swoim zespole, dokoptować na rynku transferowym? Jeszcze macie parę godzin, żeby zadziałać? Czy na razie ten team jest dobry i musicie się po prostu zgrać? Czy co wam brakuje? Czego brakuje?
Zgrania.
Dokładności.
Dokładności, dobrych przyjęć, strzałów w bramkę.
A widzicie, czyli po meczu musicie usiąść.
Przede wszystkim strzałów w sumie.
Zapraszam kolegę do analizy, czego brakuje?
No strzału przede wszystkim.
Czyli nie zdobywacie bramek, bo straciliście tylko jedną chyba teraz, nie?
Muszą być strzały. No nie.
Tak, straciliśmy tylko jedną.
No jeszcze defensywa nie jest tak źle, ale ofensywa to...
No, ciężko.
Jak nie będzie strzałów, to nie będzie bramek.
Stara piłkarska zasada, bez strzałów nie ma bramek.
Ciężko było coś zdziałać.
Panowie, gdybyście z całego świata właśnie mieli skorzystać z okienka transferowego, kupić jednego piłkarza do swojej drużyny, to kto to by był?
Ronaldo.
Messi.
Cristiano Ronaldo.
Messi.
Pan Roman, jeden z twórców zespołów, jednego z zespołów, który tutaj gra, ale także wielki popularyzator tej imprezy, no i też można powiedzieć, że z sukcesem, bo zaczynało się od kilku drużyn, teraz jest no, ileś razy więcej, więc w postępie geometrycznym, chociaż Orły grają ze zmiennym szczęściem, ale mają wielką szansę na super puchar, bo grają od początku i to jest ta wielka wartość tego zespołu.
Tak jak pan zauważył, początek imprezy tegorocznej, takiej pierwszej edycji po wielu latach przerwy, którą Akademia Red Box zaproponowała tutaj tej młodzieży. Na pierwszym tym turnieju były takie właściwie no, trzy zespoły, 2,5, ale trzy. Ten turniej się odbył, trzy zespoły. Teraz, jak pan właśnie zauważył, jest zespołów dzisiaj 11, ostatnia sobota tej zabawy piłkarskiej dla tych młodzieży w wieku do 15 lat. Ja myślę tak, z prezesem Maćkiem Jankowiakiem żeśmy mówili na drugi rok, że będziemy dalej, myślę, to kontynuować. Ja ze swojej strony myślę, że w tym roku troszeczkę czasu poświęciłem. Powiem tak, udało się też, bo pełniąc funkcję radnego osiedlowego postarałem się po domach kultury rozwiesić troszkę ulotki, powiadomić pewne organy i też telewizję ratajską, żeby medialnie nagłosiła tam tą wiadomość, puściła w eter, jak to się mówi, żeby tych chłopaków zmobilizować, bo jak wiadomo, sierpień jest to miesiącem też takim urlopowym. Dużo młodzieży jest na kolonii, wypoczywa, także było trudno, ale faktycznie finał jest dzisiaj widoczny, 11 ekip. Cieszymy się z tego wspólnie z panem prezesem Jankowiakiem. Ja ze swojej strony zobowiązałem się dzisiaj już na wstępie z nimi rozmawiając, że na drugi rok po prostu postaramy się też o sponsorów tego turnieju, żeby tej młodzieży, która no te laury zdobędzie te pierwsze chociaż trzy miejsca, jakoś uhonorować je koszulkami, piłkami, także będę się starał, żeby do tych sponsorów dotrzeć. Robię to będąc w Radzie, osobiście też w innych sytuacjach, także z mojej strony postaram się, a jak wyjdzie, no przy dobrym szczęściu zobaczymy.
Zobaczymy. A Orłów będzie więcej? W sensie drużyn, które pan sam stworzy, ma pan tutaj i pełni pan taką rolę, powiedziałbym, menedżera, trenera, opiekuna, no, prezesa tego klubu Orłów Romana.
Ja powiem tak, chłopcy się bawią na razie tak na boisku szkolnym, w szkole 19, na gimnazjum, gdzieś na Orlikach też grają. Oni w tym składzie tam grają jakiś czas. No dzisiaj akurat takie smutne, smutne wiadomości, bo trzy mecze, trzy porażki, ale z każdej porażki trzeba umieć wyciągnąć wnioski i my postaramy się to zrobić.
Ja swój czas troszeczkę swego czasu poświęcę, żeby ten zespół przypilnować, może jeszcze wzmocnić i motywować, no żeby na drugi rok może były te wyniki jeszcze też lepsze i zobaczymy, a przede wszystkim, no mówię, to jest fajna zabawa i cieszę się, że takie coś tutaj Redbox zaproponował, bo tak już kiedyś wspominałem, że na Ratajach taki turniej dzikich drużyn się odbywał, potem to zamarło, no z różnych przyczyn, reaktywujemy to także widać gołym okiem, jest coraz więcej zespołów. Przede wszystkim też prezes będzie musiał pomyśleć też czasowo, bo tutaj dzięki uprzejmości Posiru mamy ten obiekt do godziny 14, ale jeżeli tych zespołów będzie, brakuje czasu, będzie przybywało tych zespołów, no to będzie nonsensem robić mecz 5-minutowy, bo to nawet się dobrze chłopcy nie rozegrają.
Brakuje czasu.
I albo wydłużymy czasowo, poprosimy Posir tutaj, żeby wydłużyć czasowo ten obiekt, udostępnić, no wtedy no, <laughs> będzie to trwało może dłużej, ale może 2 dni, jakiś taki weekendowy turniej.
Może 2 dni.
No będziemy nad tym pracować, także prezes też wyciągnie wnioski, bo mówi, że postara się to już z kierownictwem tu Posiru rozmawiać, także no, żeby w przyszłości to po prostu wyszło jeszcze lepiej, nie?
<laughs> Mimo wakacji trenuje pan cały czas i mnoży pan zespoły, bo ostatnio był jeden, teraz już dwa, więc postęp geometryczny. Skąd pan wziął? Młodszą grupę chyba, tak dzisiaj?
Tak, młodszych. No po prostu rozniosło się po osiedlu, tak można powiedzieć, że wzięliśmy udział w turnieju, zajęliśmy dobre trzecie miejsce, no i chłopcy tym chętniej przyszli na turniej, a że wiedziałem, że będzie ich sporo, no to podzieliłem ich na młodszych i starszych.
Taka sama ekipa, w sensie trenująca amatorsko u pana tylko, czy gdzieś tam z umiejętnościami jakimiś innymi?
To w większości są osoby, które po prostu przychodzą kilka razy w tygodniu na te zajęcia, które prowadzimy na osiedlu Lecha. Natomiast oczywiście też niektórzy dodatkowo grają w klubach. Dokładnie to są dwie osoby tutaj. No i też wiadomo, szkoła podstawowa 51, no to jest uczniowski klub sportowy, także chłopcy mają jakieś tam piłkarskie podstawy oczywiście.
Zapytam tak, pan jako trener, jak to może ocenić? Chłopak, który grałby przez cały rok w turniejach amatorskich, trenował trenera osiedlowego, przychodził nie zawsze systematycznie, ale przychodził dosyć często. To widać postęp taki piłkarski, ja nie mówię zawodowy, ale że mu się fajnie gra, inaczej gra w piłkę?
Nie, to jest naturalne, że im częściej przychodzi taka osoba na zajęcia, tym lepiej to będzie wszystko wyglądało. Mam tutaj świetny przykład chłopaka, który jest z nami od 6 lat. Brat go wyciągał na boisko, zaczął w wieku 6 lat, no i teraz jest cały czas z nami i na tle rówieśników się zdecydowanie wyróżnia. Także oczywiście jak ktoś regularnie przychodzi, to postęp jest rzeczą oczywistą.
I jeszcze ma pan w zanadrzu gwiazdy, które wrócą z wakacji?
O, no to na pewno. Szkoda, że właśnie te wakacje się kończą i nie udało się zebrać pełnego składu, bo tu naprawdę mieliby pole do popisu, ale to jest przecież tylko zabawa, także fajnie, że taką grupą się zebrali, przynajmniej okazję mają pograć też inni.
<laughs> Pełnego składu. Jedyny reprezentant drużyny o nazwie?
Oskar.
Jaka drużyna się nazywa?
Nocka u Karolka.
<laughs> No właśnie, nie bez powodu, bo gracie świetnie, wygrywacie spotkania, ale też chciałem zapytać naprawdę o nazwę. Kto wpadł na tak oryginalny, dziwny sposób, pomysł?
Kolega kapitana, taki Kacper.
A dlaczego?
No bo ciągle spaliśmy u takiego Karolka.
To wasz kolega, znajomy, piłkarz?
No, znajomy. Też miał grać, ale nie przyszedł.
No właśnie, a zespół skąd pochodzi, skąd się wywodzi, kiedy powstał?
No nie, dzisiaj.
Dzisiaj się zebraliście pierwszy raz?
No tak. Wcześniej graliśmy tylko takie sparingi.
Ale gdzie? Na jakimś jednym boisku, na jednym osiedlu, jednej szkoły?
Tak, na jednym,
Skąd jesteście?
z podstawówki numer 2 w Poznaniu.
Ale reprezentujecie wszyscy jedną szkołę?
Mhm.
I piłkarsko graliście już w jakimś turnieju, nie wiem, lidze, czymkolwiek, czy to jest debiut zespołu?
Tak, na WF-ie. Na WF.
I też nazywaliście się na nockę do Karola?
Nie, nie, inaczej to reprezentowaliśmy wtedy szkołę.
Aha. Tutaj jak wam idzie, widzę debiut turnieju, ale rozbijacie prawie wszystkich.
No tylko była jedna przegrana. Z kim przegraliśmy?
Z kimś. Jedna porażka, tak?
Tak, jedna porażka, reszta wygrane.
Czyli jako drużyna prezentujecie się dobrze, wiecie, co jeszcze możecie poprawić, jeszcze możecie wzmocnić nawet skład, tak? Bo mówicie, macie kolegów, którzy
No właśnie graliśmy najsłabszym składem, bo nie było takich najlepszych.
będziecie jeszcze silniejsi, tak?
Mhm.
A gdybyście mogli kupić jednego piłkarza, zaprosić, czy ty mógłbyś, bo koledzy się nie odważyli, do swojej drużyny z całego świata, bo lista transferowa jeszcze trwa, to kto by to był?
Mhm. James Rodriguez.
Turniej Dzikich Drużyn Red Boxu i miasta Poznań POSiR-u zakończony. Nowe doświadczenia dla firmy, spotkanie z młodymi ludźmi. Rozkręcał się ten turniej z turnieju na turniej. Wszyscy mówią, szkoda, że już koniec wakacji i koniec turnieju.
Tak, to taki nowatorski projekt, jak już wcześniej wspominałem. Policzyliśmy, że w sumie przez ten cały miesiąc, przez te 5 sobot przewinęło się około 500 młodych piłkarzy. Naprawdę wiek od 6 lat do 15, bo taki był najwyższy limit wiekowy.
Limit wiekowy.
Pokazuje, że to dobra droga i bardzo byśmy chcieli iść tą drogą też w przyszłym roku przez wakacje, z tym, żebyśmy to bardziej rozłożyli w czasie i w kategoriach wiekowych. No i bardzo dziękujemy POSIR i prezydentowi miasta Poznania za umożliwienie, że ci młodzi ludzie mogli sobie grać w piłkę.
Super puchar przyznany drużynie, która uczestniczyła we wszystkich czterech turniejach.
4.
Czterech. Było takich więcej, czy tylko Orły Romana to była jedyna drużyna? Chyba było więcej.
Sierpień był dosyć wyjątkowym miesiącem, bo było 5 tygodni, 5 sobót było. Czyli Orły Romana grały w 4, 1 opuściły. Patrzyliśmy generalnie pod frekwencję, bo to jest mimo wszystko trzeba się zmobilizować, żeby przyjść w sobotę tutaj rano i grać. No i Orły Romana zajęły w sumie w podsumowaniu wszystkich wszystkich tych sobót, imprez zajęły pierwsze miejsce, jeśli chodzi o wysokość o wysokie miejsce.
Imprez. Ten turniej jakby także rozszerzał się geograficznie, bo zaczął się od Rataj, to były tylko drużyny ratajskie, natomiast później były już Grunwald, Wilda, nie wiem, inne dzielnice Poznania także.
Tak, tutaj naprawdę bardzo dużo chłopaków z różnych dzielnic Poznania i myślę, że jeszcze byśmy mieli z 2 tygodnie tutaj czasu, to jakby to się rozniosło pocztą pantoflową, no i poprzez propagowanie naszych materiałów reklamowych, to myślę, że to byśmy mogli mieć nawet około 20-25 drużyn, co będzie na pewno bardzo trudno do zrealizowania, ale mamy na to koncepcję, mamy z tego, że jesteśmy tak doświadczoną stowarzyszeniem, mamy koncepcję, żeby rozwiązać, żeby było w przyszłym roku jak najwięcej grania.
Może być też więcej nagród, bo sponsorzy się też zaczynają interesować.
Tak, no bo wszystkim się podoba ta inicjatywa, także mamy teraz czas, mamy rok czasu na tym, żeby znaleźć sponsorów, żeby namawiać firmy, którzy mają jakieś budżety do tego, żeby wspierać tych młodych piłkarzy, żeby zamiast siedzieć przed komputerem, przed telewizorem w domu, bawić się tutaj, grać w piłkę, bo atrakcje są naprawdę fajne.
Kończą się wakacje, zaczyna się nowy sezon jesienny piłkarski, także macie propozycje dla młodych ludzi w czasie roku szkolnego, tak?
No tak, 8 września rusza nasza Liga Redbox Amatorów dla dorosłych, a 13 września już rusza Redbox Junior Liga. Redbox Junior Liga naprawdę bardzo się cieszymy, bo też cieszy się coraz większym powodzeniem. Myślę, że weźmie udział co sobotę do 18 września około 25-30 zespołów w trzech kategoriach wiekowych.
Tylko to jest dla klubów, tak? Można powiedzieć, nie dla dzikich drużyn.
To jest bardziej dla klubów. To jest bardziej dla klubów, to odbywa się na naszym centrum piłkarskim Redbox w Poznaniu na ulicy Promienistej 27 na boiskach z trawy naturalnej, czyli rzecz wyjątkowa.